Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii MaGiel Magluje. Dzisiaj na Maglu mamy taki piękny samochodzik. Mówię na to jajko, bo to jest Audi, Audi A jeden. Ono jest takie ładne, zaokrąglone, bardzo kobiece. Bardzo fajne auto, przyjemne auto. Jeszcze zobaczcie w tej konf- konfiguracji jasnego środka. Ładnie się prezentuje. Piękny kolor. Ale ja tu o samochodzie i wyposażeniu nie chcę z wami rozmawiać. Tylko te auto wjechało do nas na usterkę. A usterka, słuchajcie, jest taka, że pokazuje komputer diagnostyczny wypadanie zapłonu na czwartym cylindrze. Czyli wypadanie zapłonu na czwartym cylindrze. O tutaj. Słuchajcie, tu jest czwarty cylinder. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Teraz chciałbym Wam zademonstrować, jak wygląda te wypadanie zapłonu na czwartym cylindrze. Silnik mamy zimny, nierozgrzany i idziemy, uruchomimy silnik. Zobaczcie, widzicie, normalnie auto odpaliło, nie ma żadnych problemów, nie pokazuje teraz kodów usterek ten pojazd i ten silnik. O, teraz będzie lepiej widać. Nie pokazuje kodów usterek, ale za chwilę idziemy do komory silnika i tam będziemy obserwować, jak ten silnik pracuje. Uruchomiliśmy silnik. On sobie odpalił i zobaczcie, co teraz się dzieje. Widzicie? Może teraz będziecie widzieć. Zobaczcie, jak on drga. Rzuca tym silnikiem na boki. Widzicie? Aż cała maska się trzęsie.
Może nie będzie tego dokładnie widać w tej kamerze, ale uwierzcie mi na słowo, że bardzo mocno rzuca tym silnikiem. Ten objaw, który widzicie rzucania silnikiem, jest tylko na zimnym silniku. Tylko i wyłącznie na zimnym silniku. I widzicie? Teraz zobaczcie, w tej chwili wyrzuciło nam kontrolkę E P C. Widzieliście wcześniej, tak, jak wyrzuciło kontrolkę E P C. Przy odpaleniu nie zaświeciły się żadne kontrolki. Silnik przez chwilę równiutko pracował. I teraz powiedzcie mi, drodzy widzowie, moi subskrybenci, starzy, nowi subskrybenci, ci, którzy dochodzą, jak będziecie oglądać ten film, piszcie w komentarzach, co tu mogło się wydarzyć i co byście zrobili, żeby sprawdzić tą usterkę. Dobra, to zaczynamy. Teraz Wam będę opowiadał, od czego ja bym zaczął i od czego bym zaczął w ogóle diagnozę. A diagnozę zacząłbym od testera komputerowego, żeby dowiedzieć się, jakie są kody usterek. W tym przypadku komputer był już podłączony i wiemy, że wypadanie zapłonu występuje na czwartym cylindrze. Jak już się zorientowaliście, to to jest silnik jeden przecinek dwa T S I. Wydawałoby się, że ta jednostka z tych wszystkich silników T S I jest mocną jednostką, ale niestety coś tu się wydarzyło, że mamy wypadanie zapłonów na zimnym silniku. Podkreślam, te wypadanie zapłonów i nierówna praca jest tylko i wyłącznie na zimnym silniku. I teraz ja zaczynam od czego? No zaczynam od wyjęcia tych oto fajek, wykręcenia świec i będziemy sprawdzać i weryfikować ciśnienie sprężania. To jest podstawowa rzecz w samochodzie, jak jest wypadanie zapłonów, to sprawdzamy ciśnienie sprężania. Bo nie wiemy, czy te wypadanie zapłonów jest od świecy, która znajduje się tutaj, czy jest od cewki, czy jeszcze jest inny problem, że ten silnik równo nie pracuje.
Teraz jak będziecie chcieli zdejmować, słuchajcie, te fajeczki, to muszę wam powiedzieć, że nie ciągnijcie za to, bo uszkodzicie przewód. Trzeba złapać szczypcami za tą metalową obudowę i do góry ją po prostu ciągnąć. W żadnym wypadku nie ciągnijcie za ten przewód, bo uszkodzicie przewody. Te przewody są bardzo, bardzo drogie. Na załączonym obrazku macie i widzicie wykręcone świece. I teraz, kochani widzowie, po świecach zapłonowych, tak jak tutaj widzicie, je odłożyłem, pierwszy cylinder, drugi, trzeci i tu już czwarty cylinder. Po świecach zapłonowych bardzo dużo można się dowiedzieć o silniku. Bardzo dużo. Zobaczcie pierwszy cylinder. Ciekawe, czy będzie dobrze widać. Świeca jest jak najbardziej ok. Nie jest zalana olejem, ani nie jest czarna. Ale muszę wam powiedzieć, że ktoś tu był. Te świece zostały wymienione na nowe, bo niemożliwe, że przy stu osiemdziesięciu tysiącach czy stu pięćdziesięciu tysiącach tak te świece będą wyglądać. Nie ma takiej opcji. Patrzcie na drugi cylinder, jak wygląda świeca. Szkoda, że nie mogę wam zoomować dobrze, ale ta świeca też wygląda dobrze. Trzeci cylinder. Zobaczcie, bardzo dobrze wygląda. I teraz spójrzcie, jak wygląda czwarty cylinder. Co widzicie? Świeca jest czarna. Jest czarna świeca w środku, zobaczcie. Czyli co się dzieje? Albo nie spala yy, się dobrze mieszanka paliwowo-powietrzna, albo jest za dużo oleju i za dużo oleju daje i ta świeca nie przerabia tego oleju, o ta świeca, ale to się dowiemy za chwilę. Co pierwsze robimy? Tak jak mówiłem, sprawdzamy ciśnienie sprężania na wszystkich cylindrach. I teraz ja przygotowałem sobie, słuchajcie, mam taki starodawny przyrząd, tak, który służy nam do sprawdzania ciśnienia sprężania. Taki przyrząd. Ja sobie ten przyrząd przygotowałem, ale zanim będziecie sprawdzać ciśnienie sprężania, to tak, odłączamy od cewki zasilanie i odłączamy. Tutaj macie taki, widzicie, kostkę.
O tą właśnie, tą kostkę. To jest kostka z listwy, która podaje nam paliwo. Możemy tą odłączyć, możemy też tą odłączyć, czy tą. Po to, żeby te paliwo nie dostawało się do, do środka, żeby te ciśnienie sprężania było jak najbardziej wiarygodne. Ciśnienie sprężania, pamiętajcie, że mierzymy na zimnym silniku, jak i na ciepłym silniku. Na tą chwilę mamy problem, wiecie jaki. Na zimnym silniku falowanie obrotów, nierówna praca. Wypadanie zapłonu. Tak komputer diagnostyczny nam pokazał. Więc zabieramy się za sprawdzanie ciśnienia. Do tego działania, no niestety będą nam potrzebne dwie osoby z tym przyrządem. Więc ja sobie posprawdzam te ciśnienie sprężania i pokażę Wam, jaki jest wynik tego ciśnienia sprężania. Drodzy widzowie, ciśnienie sprężania mamy pomierzone, ale jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Jak będziecie robić ciśnienie sprężania, tą procedurę sprawdzenia ciśnienia sprężania, ważne jest to, żeby ta osoba, która siedzi tutaj w środku i kręci rozrusznikiem, miała wciśnięty pedał gazu do końca, żeby przepustnica była otwarta na maksa. To jest jedna podstawowa kwestia. Druga podstawowa kwestia, akumulator. Akumulator musi być w stu procentach sprawny. Te obroty silnika muszą być takie, jak powinny. Ten silnik ma kręcić jak szalony, żeby sprawdzić dokładnie ciśnienie sprężania. Czyli podsumu- podsumujmy to, co mówiłem. Przepustnica otwarta, czyli gaz wciśnięty do końca. Akumulator ma być naładowany i tu mamy miernik. Miernik ciśnienia sprężania. Teraz jesteśmy już po tej procedurze. Mamy wynik. Zobaczcie, co się dzieje. Pewnie nie... O, teraz będziecie widzieć. No i co się dzieje? Pierwszy cylinder. Ile mamy? No mamy dziesięć. Drugi cylinder mamy dziesięć. Trzeci cylinder mamy nawet dwanaście. Czwarty cylinder, zobaczcie, siedem.
siedem. Już wiadomo, że jak mamy siedem, to wiadomo, że ten czwarty cylinder, o ten czwarty cylinder, który tu jest, nie ma odpowiedniego ciśnienia sprężania. I teraz, jeżeli nie ma odpowiedniego ciśnienia sprężania, to ten silnik kuleje. A w tym silniku są zamontowane takie czujniki stukowe, które mówią nam, jak każdy cylinder pracuje. No i ten silnik próbuje sobie, próbuje, próbuje sobie, słuchajcie, yy, wyrównać te yy, stukowe spalania, albo niestukowe spalania, albo w ogóle nie spalania, ale okazuje się, że nie może wyrównać tego spalania, żeby ten silnik równo pracował. No i musi wyrzucić kontrolkę, że coś jest nie tak z tym silnikiem. A nie tak jest, nie mamy ciśnienia sprężania. Nie mamy ciśnienia sprężania. Zobaczcie, co to za ciśnienie. Nie ma ciśnienia. Kochani widzowie, subskrybenci, widzowie, który raz, który, którzy pierwszy raz mnie oglądają, powiedzcie, co tu mogło się wydarzyć? Co dalej z tym tematem zrobić? Jaki macie pomysł na to, żeby usprawnić ten jeden cylinder, który nie ma ciśnienia sprężania? Piszcie w komentarzach. Jak już napisaliście te komentarze, to zobaczcie, jaki ja jeszcze mam pomysł. Mam taki przyrząd, tak zwaną kamerę, którą będziemy, słuchajcie, wpuszczać o tam, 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 żebym wam nagrał, o tam do tego y, cylindra poprzez świecę, którą wykręciliśmy przez ten otwór, będziemy wpuszczać tą sondę, czyli kamerę i będzie, sprawdzimy, jak wyglądają gładzie cylindrów i jak wyglądają, wygląda tłok z góry. Może coś to nam powie, co tam się wydarzyło. Czy ja się zabieram y, do działania, uruchamiam ten przyrząd, wkładam kamerę i już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. Włożyłem? Dobra, jestem. Czekajcie, wyłączymy to. Tak będzie lepiej widać, no nie? Co my tu mamy? Na pewno widać, że jest troszkę porysowany cylinder. O, tu są te rysy. Obejrzyjmy ten tłok, jak to wygląda.
O, tu widzicie, jaka jest duża rysa? W tym miejscu, o w tym. Ten cylinder jest porysowany, ale dlaczego? Ciężko powiedzieć. Mam co do y, podejrzenie, co do tego tłoka, widzicie? Tutaj na takim zagięciu, o w tym miejscu, o w tym, jakby wyglądał mi na pęknięty albo nie. Ale tak czy inaczej, co widać bardzo dobrze, tutaj na załączonym obrazku, jak widzicie, to są rysy na gładziach cylindra. Czy to by spowodowało brak ciśnienia? Trudno mi w to uwierzyć. Bardzo bardziej prędzej by ten olej tutaj, jakby takie rysy były, to by dużo oleju zjadał. No dobrze. Słuchajcie, dobrze, dobrze, ale wkładam, włożyłem w pierwszy cylinder. Zobaczymy, jak w pierwszym cylindrze, co się dzieje, gdzie jest ciśnienie sprężania. I zobaczcie, też są rysy na gładziach cylindrów. Też wygląda ten tłok podobnie. Bardzo podobnie wygląda tamtego. No dobra, no i teraz mamy zagadkę. Teraz jest naprawdę zagadka, bo te, te cylindry i te gładzie cylindrów wyglądają podobnie. Czy pierwszy, czy drugi, czy trzeci, czy czwarty. Wszystko wygląda podobnie przez naszą kamerę, którą tutaj mamy. Bardzo podobnie. I teraz pytanie. Pytanie do Was. Co dalej? A wiecie, co dalej zrobię? Zrobimy próbę ciśnienia sprężania, ale próbę olejową. A próba olejowa polega na tym, żeby zobaczyć, czy czasami, jak nie ma ciśnienia sprężania, czy czasami zawory nie są podparte w głowicy, czy zawory nie są wypalone w głowicy. I teraz my będziemy strzykawką, zwykłą strzykawką, nabieramy tutaj do tej strzykawki olej i tu będziemy mieli rurkę. Słuchajcie, ciężko mi pokazać. Najlepiej nałożyć rurkę sobie na tą końcówkę, żeby elegancko tam do tej dziurki wlać olej. No i my wlewamy, niedużo trzeba, no wystarczy, o zobaczcie, tyle. Tyle, to już jest dużo, tyle oleju to jest bardzo, bardzo dużo. No i teraz będziemy wlewać ten olej tam do tego cylindra. Jak wlejemy ten olej do tego cylindra, to robimy jeszcze raz Jak to mówiąc, sprawdzamy ciśnienie sprężania na czwartym cylindrze, który stwarza nam problem w tym silniku. To co? Idę po przyrząd, zalewam oleju i zaraz zobaczycie, jaki jest wynik. Już jesteśmy po dokonaniu sprawdzenia ciśnienia sprężania, tak zwanej próbie olejowej. Jeszcze raz Wam przypomnę. Gaz do dechy, dobrze naładowany akumulator i kręcimy. No i co ja mogę Wam powiedzieć po tej próbie olejowej? Już Wam pokazuję, jak wyszła próba olejowa. No i zobaczcie, jak wyszła próba olejowa. Chwilę, wyłączę tylko tą lampkę. Teraz będzie lepiej widać. Zobaczcie, ciśnienie sprężenia się znalazło. Czyli po dolaniu oleju do cylindra ten olej uszczelnił ten tłok i było i jest ciśnienie sprężania. Co to oznacza? Słuchajcie, co to oznacza? To oznacza, że nie mamy wypalonych zaworów w głowicy, czyli głowica prawdopodobnie jest sprawna, ale jest problem z tłokiem, a prawdopodobnie jest problem z pierścieniami.
Hmm, something went wrong. Try again in a few seconds.
I teraz powiedzcie mi, drogi, drodzy widzowie, co dalej z tym fantem zrobić? Czy od razu rozbierać ten silnik, zdejmować głowicę, rozbierać, wyjmować pierścienie i sprawdzać? Czy są jakieś rozwiązania, które pomogą nam usprawnić ten jeden cylinder? Oczywiście mówię dlatego, żeby uniknąć dużych kosztów naprawy, bo rozebranie silnika to nie jest sztuką. Dobra, rozbieramy i jest wszystko ok. Ale to są bardzo duże koszta wtedy naprawy tego silnika. Powiedzcie mi, drodzy widzowie, i piszcie w komentarzach, co byście zastosowali tutaj do tego silnika, żeby usprawnić ten cylinder. Bo prawda, przewody mamy nałożone, pamiętajcie, żeby popinać kostki. Teraz pokażę Wam i zademonstruję, jak ten silniczek będzie pięknie pracował i jak się chociaż trochę rozgrzeje do czterdziestu stopni. Uruchamiam sprzęta.
Uruchomiliśmy silnik. Może teraz będzie mnie słabo słychać, bo słyszycie, że pracuje ten silnik. I zaraz zobaczycie, jaka jest bardzo duża zmiana pracy, jak ten silnik chociaż się trochę rozgrzeje. I to jest bardzo zastanawiające, że potrzebuje nawet trzydziestu do czterdziestu stopni rozgrzania silnika i będzie bardzo równo pracował. I powiedzcie mi, piszcie w komentarzach, czy to jest normalne, czy zdarzały wam się takie usterki. Przytrzymałem, zobaczcie, już temperatura troszkę się podniosła do góry i silnik pracuje równo. Równiutko pracuje silnik, zobaczcie. Nawet nie drgnie. Nie generuje usterek w tym momencie. Nie przygasa, nie drga. Ten odcinek dobiega końca. W tym odcinku chciałem wam pokazać, od czego trzeba zacząć, jeżeli w samochodzie mamy wypadanie zapłonów. W tym przypadku, w tym samochodzie problem polega na tym, że na, na czwartym cylindrze nie ma ciśnienia sprężania na zimnym silniku. W wielu innych przypadkach są mniej kosztowne elementy, które powodują, że nie ma, yy, jak to nie ma, no jest wypadanie zapłonów, na przykład przewody mogą być uszkodzone, na przykład świece mogą być uszkodzone, ale też może być uszkodzona cewka zapłonowa. To są opcje tańsze do naprawy. W tym przypadku ta opcja okazała się i okaże się pewnie bardzo drogą opcją naprawy tego silnika, bo to nie jest ani cewka, ani przewody, ani świece, tylko na zimnym silniku jest brak ciśnienia sprężania na czwartym cylindrze. Jak macie pomysły w tym temacie, co w tym silniku należałoby jeszcze zrobić, żeby uniknąć dużych kosztów, piszcie w komentarzach. Na tą chwilę ja się z wami będę żegnał. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, piszcie komentarze. Do zobaczenia w następnym odcinku MaGiel Magluje.